Szanowni Państwo, drodzy radni, witam serdecznie na sesji, nadzwyczajnej sesji Rady Miasta Malborka. Zanim przejdziemy do formalnego otworzenia naszego posiedzenia, chciałbym serdecznie Państwa powitać. Miło mi, że możemy się spotkać dzisiaj tutaj, że możemy się zobaczyć chociaż przez chwilę. Więc serdecznie Państwa witam. Witam radnych miasta Malborka. Witam uprzejmie burmistrza miasta Malborka, pana Marka Charzewskiego. Witam serdecznie pracowników urzędu, naczelników wydziałów, panią mecenas. Witam serdecznie przedstawicieli mediów i również witam przedstawicieli i mieszkańców miasta Malborka, którzy oglądają nas dzisiaj za pośrednictwem internetu. Dzisiejsza sesja jest szczególna i odbywa się w szczególnych warunkach. Oczywiście wszystko z uwagi na pandemię koronawirusa. Zdecydowaliśmy się, aby zorganizować sesję właśnie tutaj w tym miejscu, aby zminimalizować ryzyko rozprzestrzeniania się wirusa. Oczywiście z uwagi na Państwa bezpieczeństwo, ale także na bezpieczeństwo mieszkańców naszego miasta. Więc cieszę się, że przyjęli Państwo zaproszenie, że możemy się spotkać dzisiaj na dzisiejszej sesji. Ona będzie inna niż zwykle, ale z zachowaniem wszelkich formalnych kwestii, tak aby ona mogła się odbyć w sposób prawidłowy, zgodnie z przepisami. Ale za wszelkie błędy, które miały się dzisiaj tutaj pojawić, proszę o wyrozumiałość, ponieważ pierwszy raz przechodzimy tego typu procedurę i ona jest też dla nas czymś nowym i nowym przetarciem. Jesteśmy w nowej sytuacji, więc mogą pojawić się jakieś błędy, więc szanownych radnych proszę o wyrozumiałość i ewentualnie cierpliwość. Więc, szanowni Państwo, otwieram 22. sesję Rady Miasta Malborka, nadzwyczajną sesję, która zostaje zwołana na wniosek burmistrza zgodnie z artykułem 20 ust. 3 ustawy o samorządzie gminnym z dnia 8 marca 1990 roku oraz paragrafem 19 ust. 3 Statutu Miasta Malborka. Jak zauważyliście, szanowni radni, dzisiaj nie podpisywaliśmy listy obecności, więc mówiąc tak kolokwialnie, wyczytam po kolei wszystkich radnych i proszę o wypowiadanie słów obecny lub jestem dzisiaj na sali, czyli zrobimy to w sposób inny, żeby nie przekazywać sobie tej kartki, aby nie zwiększać ryzyka rozprzestrzeniania się wirusa. Więc, szanowni radni, przechodzę do sprawdzenia listy obecności. Czy jest Maciej Cymański? Jest. Czy jest obecny na sali radny Dziwosz Wiesław? Obecny. Choderny radny Choderny Adam?
Radna Joanna Iglińska. Jest. Radny Adam Miłasz. Obecny. Radna Krystyna Kęska. Obecna. Radna Wioleta Klepacka. Nie widzę. Nieobecna. Radny Tomasz Konowski. Obecny. Radny Dariusz Kowalczyk. Obecny. Radny Zbigniew Kowalski. Obecny. Radny Robert Król. Obecny. Radna Jolanta Leszczyńska. Obecna. Radny Jacek Markowski. Obecny. Radny Arkadiusz Mroczkowski. Obecny. Radny Edward Orzęski. Obecny. Radny Halina Ostrowska. Obecna. Radna Bożena Piątkowska. Obecna jest z nami. Radny Pietkiewicz Kazimierz. Obecny. Radny Dariusz Nowiński. Obecny. I radny Tadeusz Woźny. Obecny. Szanowni radni, jeszcze raz serdecznie wszystkich witam. Nieobecni radni to i w zasadzie radna pani Wioleta Klepacka. W związku z tym na stan rady 21 radnych na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy 20 radnych. W związku z tym radni stanowią kworum i Rada może podejmować prawomocne uchwały i decyzje. Szanowni radni, zanim rozpoczniemy procedowanie dzisiejszego posiedzenia i przejdziemy do kolejnego punktu, poproszę o powstanie. Z wielkim smutkiem i żalem przyjęliśmy wiadomość o śmierci pana Ryszarda Zaporskiego-Downara, byłego radnego miasta Malborka drugiej kadencji w latach 1994-1998, dyrektora Przedsiębiorstwa Budownictwa Rolniczego w Malborku w latach 1975-1991 oraz byłego członka MOP Pomezania Malbork. Szanowni Państwo, odszedł od nas patriota, oddany działacz społeczny. W związku z tym poproszę o minutę ciszy na jego cześć. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w związku z tym możemy przejść do realizacji porządku obrad. Mianowicie punkt drugi, podjęcie uchwały w sprawie wykazu kąpielisk na rok 2020 na terenie gminy miasta Malborka.
Szanowni Państwo, poproszę o krótkie zreferowanie uchwały, jeśli jest taka potrzeba. Chociaż Państwo otrzymali projekt uchwały, w związku z tym pozwólcie, że jeżeli będą pytania, to wtedy dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji odpowie na Państwa pytania, a przejdźmy po prostu do dalszej procedury, czyli czy szanowni radni mają pytania? Widzę, zgłasza się radny Adam Koderny, w związku z tym proszę o zadanie pytania.
Ja mam tutaj taką wątpliwość odnośnie otwarcia i zamknięcia tego obiektu. Bo tutaj mamy, że on będzie otwarty od 27 czerwca, no rozumiem koniec roku, ale dlaczego tylko do 23 sierpnia, gdzie jeszcze cały tydzień młodzież nie chodzi do szkoły, mogła w sierpniu jest ładna pogoda i mogłaby wykorzystać to kąpielisko. No trochę dla mnie to jest niezrozumiałe.
Szanowni radni, czy są jeszcze jakieś pytania?
Mam pytanie.
Tak, zgłasza się radna Jolanta Leszczyńska.
Chciałam zapytać, czy będą jakieś obostrzenia na tym kąpielisku? Będą obowiązywały jakieś zasady zupełnie inne niż dotąd w związku z sytuacją?
Tak, dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, w związku z tym oddaję głos panu dyrektorowi, aczkolwiek prośba jest taka, żeby podszedł pan do mikrofonu tutaj na środku i odpowiedział na pytania. Chyba że nie, lepiej nie, to...
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado. Jeżeli chodzi o sezon kąpielowy, tradycyjnie chcemy rozpocząć wraz z końcem roku. Mówię taki ściśle kąpielowy, bo były i takie sytuacje, że przychodzono jeszcze w maju się kąpano w wodzie, bo była tak ciepła. Natomiast to zakończenie jakby jest już od dwóch sezonów skracam, tak można powiedzieć, specjalnie, dlatego że końcówka sierpnia jest bardzo rzadko ciepła, ale woda jest już bardzo zimna i praktycznie rzecz biorąc nikt już nie przychodzi. Tak? Jest to związane również z kosztami, bo o ile ratowników mamy cały czas na obiekcie, ale niestety coraz trudniej o pracowników, mówię o samych ratownikach wodnych i ten sezon dlatego jest no tak optymalnie, no tak praktycznie rzecz biorąc kąpiele kończą się wraz z 15, maksymalnie 20 sierpnia czasami. Tak jest bardzo gorące lato, było takie gorące lato, ale niestety sierpień już nie jest taki jak lipiec i czerwiec. Bardziej bym był skory do otwierania kąpieliska wcześniej w czerwcu niż dłużej niż 15 sierpień. Natomiast mogę uspokoić, że cała obsługa i na kąpielisku będzie do końca sierpnia. Także tutaj tylko mam furtkę, jeżeli chodzi o ratowników. Jeżeli będzie taka potrzeba, ratownicy po prostu dłużej zostaną w pracy.
Natomiast jeżeli chodzi o obostrzenia, myślę, że minister odpowiedni wyda dopiero odpowiednie zarządzenia wraz z nadejściem tego sezonu, bo o ile u nas jest powiedzmy ilość uczestników no taka powiedzmy odpowiednia, nie za duża, więc myślę, że tutaj się pomieścimy, natomiast gorzej jest na plażach takich morskich i nad zalewem, więc myślę, że tutaj poczekamy na obostrzenia, będziemy przygotowani, zarówno wypożyczalnia sprzętu pływającego, jak i kąpiący będą objęci ochroną i odpowiednią opieką.
Dziękuję bardzo. Widzę, zgłasza się jeszcze radna Bożena Piątkowska. Oddaję głos.
Panie dyrektorze, ja mam jeszcze jedno pytanie dotyczące czystości wody w Nogacie. Czy będziemy mieli badanie tej wody właśnie związanej z tarczą antykryzysową, czy po prostu sanepid wyrazi zgodę, nie wnikając, nie badając wód Nogaty? Dziękuję.
Jeżeli chodzi o badania, to tak jak co roku rozpoczynamy badania już od 22 maja wody. Zanim otworzymy kąpielisko, woda jest badana dwukrotnie i później w odstępach miesięcznych też jest badana aż do miesiąca września, jak już kąpieliska nie ma. Jak do tej pory woda jest coraz lepsza w Nogacie, coraz bardziej czystsza, bo wróciły też raki, więc tutaj jestem spokojny. Natomiast jeżeli wystąpią sinice, zazwyczaj występują, no to wtedy oczywiście kąpielisko jest zamknięte na około zawsze tygodnia, 10 dni, bo jest zbyt za gorąco i woda jest stojąca i niestety tego nie zmienimy. Więc tutaj jest stała opieka sanepidu i proszę się nie martwić, sanepid jest pierwszy wszędzie teraz.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania radnych? Nie widzę. Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Szanowni radni, czy są jakieś wnioski do projektu uchwały? Nie widzę. W związku z tym możemy przejść do procedury głosowania, z tym, że będzie to procedura nowa, trochę inna niż zawsze. Będzie to głosowanie imienne. Tu każdego z radnych, podobnie jak przy liście obecności, będę wyczytywał i prośba jest, żeby Państwo słownie wyrazili swoją wolę, czyli jeżeli ktoś jest za projektem uchwały, mówi jestem za, jeżeli ktoś jest przeciw z radnych, mówi jestem przeciw, jeżeli ktoś się wstrzymuje od głosu, wypowiada formułkę wstrzymuję się od głosu. W związku z tym, szanowni radni, jeszcze raz zadam pytanie, czy są jakieś wnioski, uwagi do projektu uchwały? Nie widzę. W związku z tym przechodzimy do procedury głosowania. Poproszę panów wiceprzewodniczących o odnotowywanie, kto z radnych w jaki sposób oddał swój głos. Szanowni radni, w związku z tym proszę o oddanie głosu radnego Macieja Cymańskiego. Jestem za.
Oddaję głos radny Paweł Dziwosz. Ja również jestem za. Poproszę o oddanie głosu radnego Wiesława Dziwosza. Jest za. Poproszę o oddanie głosu radnego Adama Chodernego. Jest za. Poproszę o oddanie głosu radnej Joanny Iglińskiej.
Jestem za.
Jest pani radna za. Poproszę o oddanie głosu radnego Adama Glarza. Jest za. Pani radna Krystyna Kęska, proszę o oddanie głosu. Za. Proszę o oddanie głosu radnego Tomasza Klonowskiego. Dziękuję. Radny Tomasz Klonowski jest za. Poproszę o oddanie głosu radnego Dariusza Kowalczyka. Również jest za. Poproszę o oddanie głosu Zbigniewa Kowalskiego, radnego. Jest za. Roberta Króla, radnego miasta. Jest za. Radna Jolanta Leszczyńska. Jest za. Radny Jacek Markowski. Jest za. Radny Arkadiusz Mroczkowski. Jest za. Radny Edward Orzęcki. Jest za. Radna Halina Ostrowska. Za. Radna Piątkowska Bożena.
Jestem za.
Dziękuję. Radna Piątkowska jest za. Radny Kazimierz Pietkiewicz. Również radny Kazimierz Pietkiewicz jest za. Poproszę o oddanie głosu Dariusza Rowińskiego, radnego miasta. Dziękuję bardzo. I radnego Tadeusza Woźnego. Również za. Szanowni radni, 20 głosów za, żadnego głosu przeciw i żadnego głosu wstrzymującego się. W związku z tym informuję, iż uchwała została jednomyślnie podjęta. Podaję również numer uchwały. Uchwała numer 22 łamane na 188 łamane na 2020. Szanowni radni, możemy w związku z tym przejść do punktu trzeciego, mianowicie zakończenie sesji. W związku z tym informuję, iż w związku z wyczerpaniem dzisiejszego porządku obrad zamykam 22. nadzwyczajną sesję Rady Miasta Malborka, ale poproszę jeszcze Państwa radnych o pozostanie. Chciałbym dwa, może nawet trzy komunikaty. Przypominam oczywiście o złożeniu obowiązku złożenia oświadczeń majątkowych do końca maja, w związku z tym, że ten koniec maja wypada nam w niedzielę, Oświadczenia majątkowe można złożyć do 1 czerwca. Szanowni radni, z uwagi na pandemię koronawirusa, wiecie, nie mieliśmy niektórych swoich obowiązków wynikających z planu pracy Rady realizować i tutaj chciałbym wspomnieć szczególnie o tym, że w maju mieliśmy pójść razem wszyscy wspólnie do spółki naszej miejskiej Nogat i tam prezes chciał się z nami spotkać, oprowadzić nas po spółce, przedstawić nam jej działalność. Informuję, że to spotkanie zostanie przesunięte.